Dzień dobry, witam w kolejnym wydaniu XDmości, a w dzisiejszym odcinku o temacie ważnym, czyli płci. W sporcie jesteśmy raptem chwilę po Igrzyskach Olimpijskich i wiemy, pamiętamy, jakie tam były afery z tymi bokserkami. Tylko ten temat został trochę zmarginalizowany przez transaktywistę pana Maję Heban. Więc o co chodzi? Pani Gozdyra zaprosiła dwóch gości, Maję Heban, transaktywistkę i panią Kaję, kobietę? I wypowiadały się one na temat płci w sporcie. No tylko jak zobaczycie, trochę ten temat płci w sporcie został zsunięty na drugi temat, a Maja Heban wykorzystała ten program, żeby atakować tą panią Kaję. Tak jak wczoraj, zachęcam do zostawienia teraz subskrypcji, łapkę w górę. Wczoraj film ewidentnie lepiej poszedł i w statystykach widać wiele łapek w górę i 200 dodatkowych subskrypcji na film, za co wam serdecznie dziękuję.
Wieczór. Czy na początek, na potrzeby, znaczy w ogóle tematu tej rozmowy, możemy zgodzić się co do tego, że w sporcie chodzi o to, żeby były równe szanse? Pani Maja Heban.
Względnie tak, aczkolwiek te różnice pomiędzy różnymi zawodnikami, zawodniczkami, one zawsze są, więc są takie dziedziny, w których ta równość szans jest bardziej kontrolowana, są takie, w których nie ma, bo na przykład mamy kategorie wagowe, chociażby w boksie, ale już w takiej koszykówce nie ma znaczenia, czy ktoś ma 1,60 m wzrostu, czy ma 2 metry wzrostu.
Tak. Jasne.
To jeszcze znalazłem jeden filmik pokazujący, kim ta pani jest.
A ty tak naprawdę no, spotykasz się na co dzień z okropną nienawiścią i w jaki sposób dajesz radę dalej być aktywistką, dalej po prostu przeć przed siebie i walczyć o swoje prawa, bo no, dla mnie to jest naprawdę wielkie.
Pieniądze. Ja wiem, że gdybym na przykład usunęła wszystkie swoje socjale, to straciłabym jakby 90% kontaktu z hejtem. W sensie nie wiem, czy mnie kiedykolwiek spotkała jakaś transfobiczna interakcja przez te 13 lat. Może nie licząc jakichś takich samych początków. Więc ja nie mam pojęcia, jak to jest na przykład iść ulicą i nie wiem, widzieć jakieś krzywe spojrzenia i tak dalej. Więc Jakby mogłabym to zrobić, tylko no, to by się łączyło z tym, że nie mogłabym być sobą w pewnym sensie i jakby robić tego, co robię. Nie miałabym pieniążków.
No, kto by się spodziewał, że to chodzi w tym wszystkim o pieniądze.
No tak, ale no właśnie jeśli stworzono kategorie wagowe, to rozumiem, że po to, tak, i jest to rywalizacja w konkretnych płciach, czyli rywalizacja oddzielna dla kobiet, dla panów i kategorie wagowe.
Mhm.
Więc rozumiem, że tutaj według tych kryteriów chodzi o to, żeby te szanse w miarę możliwości wyrównać, czyli żeby do ringu wchodzili zawodnicy, którzy no, w sporcie chodzi, w boksie chodzi o to, żeby się bić, krótko mówiąc, tak? Żeby tam nie było nadmiernej przewagi fizycznej. Tak to jako laik rozumiem.
Mhm. Tak myślę, tylko jakby chcę zaznaczyć, że to zawsze będzie jakaś umowna kwestia mimo wszystko.
Mhm.
Że sport trochę się zmienia, zmienia się to, jak się klasyfikuje sport, zmienia się to, jakie osoby się dopuszcza do sportu, bo
Ale czy zmienia się na dobre? No to zacznijmy od tego. No to w boksie jest to tak zrobione, żeby było kilka tych kategorii, bo żeby była jedna kategoria wagowa, znaczy bez kategorii wagowej, no to wtedy wszyscy ważyliby po 120 kilo i byłaby waga ciężka, bo ona dałaby jak największą przewagę, ale ktoś stwierdził, że zrobimy te kategorie wagowe, żeby urozmaicić to i dać szansę każdemu, żeby ten chudy miał szansę być najlepszy w swojej kategorii wagowej i w wadze królewskiej, żeby osoby ze sobą rywalizowały. Dlaczego w pływaniu nie ma kategorii wagowej? Powinniśmy zrobić dla chudych i rywalizację oddzielnie dla grubych, no ale tutaj już waga nie daje tej przewagi, dlatego te kategorie są bez sensu, a tutaj Maja Heban próbuje nam przemówić, że to wszystko jest umowne i wymyślane przez ludzi i próbuje nam powiedzieć, że to wszystko, jeżeli to wszystko jest umowne, to dlaczego nie dopuścić kobiet, nie dopuścić mężczyzn do rywalizacji kobiet.
chociażby kobiety przecież nie miały przez bardzo długi czas możliwości w niektórych dziedzinach w ogóle uczestniczyć.
No tak, tylko ja rozumiem, że dla ludzi, dla opinii publicznej było to czytelne, dopóki słyszeli czy wiedzieli, że kobiety, mężczyźni, teraz pojawiła się kategoria osób interpłciowych. Mam takie poczucie, że większość ludzi w ogóle nie wie, o co w tym chodzi. I pytanie, jakie też narosło w ogóle w sporcie w ostatnich latach, dotyczy tego, czy w ogóle takie osoby powinny rywalizować z kobietami, z mężczyznami, czy powinna być stworzona jakaś w ogóle oddzielna kategoria. Kaja Szulczewska.
Tak, ja bym w ogóle chciała powiedzieć, że nam się wydaje, że to dopiero teraz jakby się pojawił ten problem, a MKOL zrezygnował z testów płci w 1999 roku, mimo protestów zawodniczek, trenerek, trenerów, osób, które się zajmowały sportem. Ta decyzja była podyktowana głównie polityką i takim lobbyingiem właśnie transaktywistów, tak, osób zajmujących się osobami trans, interpłciowymi.
I tutaj jest tak, że ta debata jakby się nie odbyła, przynajmniej w Polsce, znaczy były jakieś tam próby, ale ona się nie odbyła, tak? My dopiero teraz jesteśmy nagle zestawieni. Wiele osób, tak jak pani mówi, jest skonfudowanych, bo mamy kobiety, mężczyzn i nagle mamy osoby, którym federacje sportowe robią testy płci, bo federacje sportowe w większości nie zrezygnowały z tych testów płci. Warto jakby to zaznaczyć, że MKOL definiuje płeć inaczej niż większość federacji sportowych. Na przykład World Aquatic, dobrze mówię? <laughs> W każdym razie zajmujący się pływactwem stwierdził, że jednak trzeba robić testy płci, bo był taki problem z zawodnikiem, zawodniczką, tak, osobą, która właśnie transpłciową, która się zaczęła identyfikować w trakcie kariery jako pływaczka.
I naprawdę nie rozumiem, o co pani Mai chodzi, że później wyjdzie ze studia, że pani Kaja jest taka niemiła, a tutaj zobaczcie, jaka jest empatyczna, że na tego faceta, który pływał z kobietami, mówi pływaczka, że jest transpłciowa, przeszła tą korektę płci. Tak, był kiedyś ten temat, że facetowi średnio szło w pływaniu, więc zmienił płeć, no i tam okazał się najlepszy.
I przeniosła się z tych kategorii męskich do kategorii żeńskich. W kategoriach męskich była dosyć średnim pływakiem, a w kategoriach żeńskich nagle zaczęła zdobywać podium.
I w czym widzicie problem, wy transfoby? W tym, że w żeńskich dyscyplinach najlepsi są mężczyźni, a jednak powinny być kobiety i kobiety powinny mieć równe szanse z kobietami.
No i właśnie federacja tak zajmująca się pływaniem powiedziała nie, jednak dojrzewanie męskie ma tutaj kluczowe znaczenie, ponieważ ktoś, jakby ja nie kwestionuję tego, jak ktoś się może czuć, tak? Ja bym też chciała to zaznaczyć, że jakby ja rozumiem, że ktoś może się czuć innej płci, tak samo tym bardziej rozumiem, że osoby interpłciowe, które mają zaburzenia rozwoju płci, jakieś aberracje tak genetyczne, one mogą nawet nie wiedzieć, tak, że to mają do pewnego momentu, dopiero w okresie dorastania się o tym dowiadują. I ja bym chciała też powiedzieć, że jak najbardziej jakby uważam, że należy takie osoby akceptować, że należy jakby dołożyć starań, żeby było sprawiedliwie, ale nie kosztem praw kobiet, tak? Bo w momencie, kiedy takie osoby są dopuszczane, mówię tu o osobach, które mają kariotyp męski i przeszły męskie dojrzewanie, tak? To jest kluczowe. Nie mówię tu o osobach, które mają kariotyp męski, ale z powodu genów na przykład nie przeszły męskiego dojrzewania, bo mają...
Mówi pani, że mają na starcie łatwiej, tak?
Tak, tak.
Dlatego, że na przykład są silniejsze.
Tak, dlatego że testosteron jest hormonem anabolicznym i w okresie dorastania bardzo duże dawki testosteronu produkuje męski organizm i one sprawiają, że jest inny kościec, inny układ krwionośny, jest dużo większa wydajność, tak, inna masa mięśniowa. I taka osoba, nawet jeżeli w przyszłości będzie zbijała poziom testosteronu, to też jest kluczowe, jakby nie cofnie czasu do momentu dorastania, nie cofnie tego, jak się ciało rozwinęło.
Pani Maju, czy pani nie ma takiego poczucia, że gdyby te zasady były bardziej czytelne, Nie wiem na razie jak, ale w tym momencie czytelne nie są, jeżeli jest dyskusja i jeżeli jest tyle kontrowersji. Że gdyby te zasady były bardziej czytelne, to odbyłoby się to z korzyścią również dla osób właśnie interpłciowych, że w tym momencie tak naprawdę wszyscy są poszkodowani.
Dokładnie.
Również te osoby, które no, zmagają się z jakimiś, nie wiem, zaburzeniami rozwojowymi gdzieś na swojej drodze. Ja nawet przyznam szczerze, że zadając pytania, sama bardzo uważam na język, bo nie wiem, w którym momencie wjadę na taką minę, że będę posądzona o transfobię. I naprawdę myślę, że w tym momencie wiele osób ma tego typu problem, że
Nie, ja nie mam z tym problemu, wy pewnie też nie. Już zabłądziliśmy kompletnie na tym świecie, że pani Gozdyra, mówiąc to, co myśli, mówiąc dane naukowe, mówiąc fakty, zastanawia się, czy nie zostanie nazwana transfobką. Naprawdę chylimy się ku upadkowi.
nie wie, gdzie przekracza granicę, która jest granicą wrażliwości osoby, której ta sfera dotyczy. Więc robię takie zastrzeżenie na potrzeby tej dyskusji.
Ja mogę z tym pomóc, nawet się przygotowałam, prawdę mówiąc.
Super.
Tutaj, jako że reprezentuję osoby transpłciowe, ponieważ sama jestem transpłciową kobietą, ale reprezentuję też społeczność aktywistyczną osób LGBT+, różne organizacje LGBT+, bo umawialiśmy się co do tego, jak podejść do tej debaty w większym gronie. Zastanawialiśmy się, jak to zrobić, dlatego że od wielu lat mamy podejście takie, że nie chodzimy debatować z ludźmi, którzy nas zwalczają. Kaja Szulczewska
Ja nikogo nie
Dobra, a sekundę.
oczywiście
zwalczam, ja nikogo nie
A
mówi, że nikogo nie zwalcza.
zwalczam.
dlaczego pani uważa, że chodzi o zwalczanie państwa?
To nie tak, że celowo łączę transaktyw z pedofilią. Transaktywiści sami się z tym łączą. Czy można wierzyć, że pies dosłownie stanie się suką, jak się go wykastruje, będzie mu podawać żeńskie hormony płciowe i założy różowe szelki?
Przymyciła kartkę w spodniach, wydrukowała Twittera i czyta tweety tej pani Kai, domyślam się. No ale czy nie ma w tym trochę prawdy, że jeżeli wykastrujemy psa i podamy mu żeńskie hormony, <laughs> to on będzie suką?
Myślę, że część aktywistów za kilka lat, jak ich ciała zaczną się sypać od blokerów i hormonów, nie tylko przyznają mi rację, ale będą masowo dokonywać detranzycji, cofania zmiany płci. Frustracja, którą przekierowują teraz na mnie i innych, nie bierze się z niczego.
Prawda? Dzieje się już to w Stanach, a Europa jak zawsze jest opóźniona. Najbardziej opóźniona jest Polska, gdzie już nawet w Europie ten temat już upada. Ludziom popsuli życie, lekarze zarobili pieniądze na tych operacjach, a do Polski to dopiero dochodzi, ale mamy czas, żeby to wszystko odkręcić.
Samobójstwo to domena słabych ludzi, którzy w porę się nie ogarnęli.
Każdego dnia myślę o tych dziewczynach, które dziś już nie wejdą w zaburzenia odżywiania, ale w zaburzenia tożsamości i zamiast odchudzać się obsesyjnie, jak kiedyś rzesze ich rówieśniczek, będą odcinać sobie części ciała.
I tutaj też się z tym zgodzę, że to młode osoby mają głównie te problemy, wchodzą w okres dojrzewania i przechodzą różnego rodzaju zaburzenia. Tak jak przeczytała, kiedyś to były zaburzenia odżywiania, teraz modne są zaburzenia płciowe. Robią co chcą, niech obcinają sobie co chcą, niech robią jakieś operacje jakie chcą, ale od dzieci.
Osoby homoseksualne mają realne systemowe potrzeby. Nie mogą zawrzeć związku z ukochaną osobą, a cała reszta queer społeczności główny problem, jaki ma, to ze swoim ego.
Jeśli mogę. Ja rozumiem, że pani czyta teraz fragmenty wpisów pani...
I tym, że musi za wszelką cenę być w centrum i wymyślać na temat urojonej obsesji.
To są fragmenty wpisów pani Kai Szulczewskiej, tak?
Już kończę.
Bo ja nie znam tego, dlatego upewniam się, czy to jest...
Już kończę. Tak, tak. Pomoc w akceptacji ciała i poradzenie sobie z dysforią w sposób inny niż odcinanie sobie zdrowych części ciała i branie hormonów do końca życia to coś pozytywnego. To tranzycja prędzej jest terapią konwersyjną, gdzie siłowo zmienia się nieakceptowane ciało pod ideologię.
Pani Maju.
Bo ja chcę to powiedzieć, żeby to naprawdę wybrzmiało.
Przyszła debatować o płci w sporcie i przez parę minut czytała tweety. Bardzo mądrze.
Myślę, że to wybrzmiało i...
To, co powiedziała przedtem Kaja na temat na przykład tej pływaczki, która zaczęła wchodzić na podium, to jest pływaczka Lia Thomas. Ona już w tej chwili nie może brać udziału w rywalizacji, dlatego że po prostu została wykluczona z niej na podstawie nowych zasad.
No dobrze.
I ona, tylko chcę skończyć, Lia Thomas przegrała na przykład wyścig z transpłciowym mężczyzną przed tranzycją, czyli według ideologii pani Szulczewskiej była z biologiczną kobietą, jakby to uznała.
Nie no, trzymajcie mnie. Ona właśnie w swoim argumencie, że kobiety mają szansę wygrywać z mężczyznami startującymi z kobietami, bo kobieta na testosteronie wygrała z mężczyzną na estrogenie. No bo... Czy to naprawdę muszę komentować? Pominę. Na pewno to wszystko rozumiecie, że to nie ma najmniejszego sensu, co ta osoba mówi. Nawet jeżeli ten facet byłby beznadziejny i zwykłe kobiety by go pokonały, tak było w podnoszeniu ciężarów, że facet, tylko tam akurat dłuższa sprawa była, to nie było tak, że on z roku na rok stał się tą kobietą i zmienił dyscyplinę, że startował zamiast mężczyzn to u kobiet i tam zajął ostatnie miejsce. Nie, to nie jest nawet problemem, że nie zajmuje pierwszego, że oni zajmują pierwsze miejsce, tylko że startują z tymi kobietami.
Przegrała również z Katie Ledecky, która w tym roku przeszła do historii jako najbardziej utytułowana lekkoatletka amerykańska. Przegrała z nią.
A nie, no to zmienia postać rzeczy, jeżeli normalne kobiety potrafią jeszcze wygrać z tymi mężczyznami, nie, no to możemy ich wrzucić, tak? Do jednej konkurencji.
To nie jest tak, że osoby transpłciowe zmieniają płeć cynicznie, żeby potem niszczyć ten sport, bo tych przykładów po prostu nie ma.
Mhm. Ja rozumiem, tylko zapytałam o to, czy pani zdaniem zasady w tej chwili są sprawiedliwe i czytelne i czy one działają w ogóle w interesie również osób, o których rozmawiamy. Czy ponieważ one są na tyle, nie wiem, kontrowersyjne czy niezrozumiałe dla ogółu kibiców sportowych, opinii publicznej, że one krzywdzą również te osoby.
To nie jest tak. To, co krzywdzi te osoby, to nagonka i dezinformacja. W tej chwili o osobach interpłciowych rozmawia się jako aberracjach. Jak o ludziach, którzy są skrzywdzeni przez jakieś straszne choroby, ale my, jako ludzie, którzy nie mają z tym nic wspólnego, możemy sobie siedzieć i debatować, czy ta kobieta, która przeżyła całe życie jako kobieta, była dziewczynką, ma żeńskie rozrodcze organy, ale ma też pewne męskie cechy. Czy ona się może nazywać kobietą? Nie może. To jest biologiczny mężczyzna i ten mężczyzna pobił kobietę. Takim językiem mówi na przykład Kaja Szulczewska.
Ja bym chciała
Więc ja tutaj jako...
Wie pani co, ale takim językiem czy takie wątpliwości zgłasza bardzo wiele osób z różnych powodów, również takich, że nie rozumieją sytuacji.
Cieszę się. Dlatego proszę zaprosić ekspertów.
A sądzę, będę zapraszała ekspertów też.
Proszę zaprosić ekspertów.
Tak, i tu powinni zostać zaproszeni eksperci, a nie transaktywiści.
Zapraszamy różne osoby do dyskusji.
Dobrze.
Będę zapraszała też.
To, co przyszłam tutaj powiedzieć w imieniu społeczności LGBT+, tak, chcę wyjść.
Ale co, pani chce wyjść teraz? A mogę panią prosić o pozostanie? Dlatego, że myślę, że...
To, co chciałam, proszę pani, powiedzieć, to, że to nie są już lata
Wie pani, no ale...
ale może ja się ustosunkuję do tego, bo...
90. Poczekaj, dobra? To się ustosunkuje, że będziesz miała 20 minut.
Ale ja
Bo to przecież nie o debatę chodzi, tylko że nasze zdanie jest najprawdziwsze i nie można z nim dyskutować, żadne kontrargumenty. Wy już mieliście swój prime time przez całe 2000 lat. Teraz jest nasz czas.
myślę, że warto byłoby też porozmawiać, bo mamy szansę.
Nie, no nie 20, bo zostało 10 minut
To nie są lata 90.
Maju, ale mamy szansę porozmawiać.
nam.
W internecie...
W internecie nazywasz mnie majonem z Hebani i tak dalej.
Nie nazywam cię tak. Nigdy
Więc proszę
Oczywiście jako poważna redakcja nie śmiejemy się z takich żartów i prosimy panią Kaję na przyszłość o zachowanie powagi.
tak nie nazwałam.
cię, proszę. Nie,
Maju.
Mogę prosić panią, żeby...
przepraszam, przepraszam.
Mogę panią prosić, żeby pani została?
Proszę pani, Kaja jest osobą, która sobie koleżankuje się z osobami, które się prześmiewają na temat samobójstw osób takich jak ja. Która
Maju, ale przyszliśmy tu rozmawiać. Maju,
Dobrze, wie pani co?
nagrywa
ale przyszliśmy tu
Ale
podcasty z
rozmawiać
ja nie zaprosiłam pani po to, żeby drwić z kogokolwiek, żeby
ludźmi. Zaprosiła.
tylko o sporcie mieliśmy rozmawiać.
kogokolwiek obrażać, tylko chciałabym, żeby Ludzie zrozumieli, z czym mają do czynienia. Z jakim zjawiskiem mają do czynienia.
Zaprosiła pani naukowca Jerzego Ziębę, żeby rozmawiali o...
Lata temu, ale będziemy teraz opowiadać o programach różnych, które zrobiłam, naprawdę?
Ho, ho, karta Agnieszki Gozdyry została wyciągnięta przeciwko Agnieszce Gozdyrze, bo pani Agnieszka zawsze lubiła wypominać przeszłość i jakieś kontrowersyjne wypowiedzi.
Czy rozmawiamy o problemie?
Przyszłam tutaj, przepraszam, tak jak powiedziałam, przyszłam tutaj, żeby jako społeczność LGBT+, jako różne organizacje zademonstrować do mediów.
A, czyli przyszła pani, żeby zademonstrować, a nie żeby rozmawiać.
Tak. Tak.
Aha, czyli przyjść do programu Debata Dnia, nie żeby debatować, tylko żeby wygłaszać swoje tezy. Ojeju, nie chce mi się nawet tego komentować, bo robią z siebie idiotów i mam wrażenie, że oni myślą, że oni są jakimiś bohaterami, że są oświeceni.
Przyszłam zademonstrować.
To wie pani, to ja się, wie pani co, ale to jeśli mogę, to ja się czuję z tym, to ja się czuję trochę, jeśli mogę tak powiedzieć, szukam też takiego, nie wiem, łagodnego określenia, wystawiona do wiatru.
Jeżeli media chcą słyszeć głos aktywistów LGBT+, to niech zaprasza.
Dlaczego? Dlatego, że wiedzieliśmy, że spotykamy się, żeby rozmawiać, a pani mówi, przyszłam, żeby zrobić demonstrację, a teraz wyjdę. No trochę, pani Maju, no trochę bez sensu, jeśli mogę tak powiedzieć.
To jest, proszę pani, to jest głos do mediów. Media się muszą wreszcie nauczyć, że to już skończyły się te czasy, że osoby LGBT+ są traktowane jako jacyś petenci, jako recydywiści, którzy muszą ciągle udowadniać.
Ale ja nie sądzę, żeby były tak traktowane. W moim studiu wiele razy
Tak, media powinny się nauczyć, że my mamy po prostu rację i niczego nie musimy udowadniać. Spójrzcie na zachód, tam potrafią nam przyznawać rację, nawet jeżeli jej nie mamy, a w Polsce jak zawsze, jak w lesie.
gościły, goszczą i będą gościć osoby LGBT, które przychodzą, żeby rozmawiać. No nie wychodzą w trakcie. Jeśli mogę panią prosić o zostanie, to będę wdzięczna. Jeśli mogę.
Może...
Naprawdę. I chciałabym, żeby tutaj nie padały, nie wiem, wzajemne oskarżenia, obrażanie się, bo chodzi o rozmawianie o sprawie.
Tak, ja nie zamierzam... Ja tylko chciałam coś powiedzieć, że dla mnie to też było trudne tu przyjść, dlatego że Maja Heban pisała do moich pracodawców i straciłam przez to pracę.
Ale wie pani co?
Ale ja przyszłam i chcę rozmawiać o sporcie.
Dobra, ale jak...
I zobaczcie na jej minę, to są te gnidy, które jeżeli ich się skrytykuje, podważy się ich rację, to oni piszą do pracodawców, piszą do szkół, piszą do rodzin, żeby zniszczyć tych ludzi. Zobaczcie na jej minę.
Chcę rozmawiać o sporcie. Nie będę tutaj żadnych ad personam stosowała. Uważam, że możemy rozmawiać nawet mimo różnic.
Nie możemy rozmawiać, dlatego że nie da się na żywo prowadzić debaty z osobami, które sieją dezinformację i kłamią.
Możemy. Ale
A Kaja Szulczewska jest osobą, która sieje dezinformacją.
Dobra, a co jest dezinformacją teraz?
No właśnie dlatego nie można rozmawiać, że ja nie jestem w stanie teraz przytoczyć 3 lat ciągłej dezinformacji o tym, że osoby trans są jakoś powiązane z pedofilami, o tym, że tranzycja niszczy życie, o tym, że tranzycja jest
przepraszam. Przepraszam, ale
Ale dlatego chcemy o tym rozmawiać.
szkodliwa. Nie da się o tym rozmawiać z fanatykami, którzy są przeciwko ludziom.
Ale dlatego chcemy o tym rozmawiać, a nie rzucać oskarżenia. Pani Maju, ale tutaj nikt nie rzuca takich zdań, ani takich argumentów.
Ja potrzebuję... Proszę pani, ja mogę pani powiedzieć, że Ja mam badania na to, że nie ma żadnych różnic w sporcie między kobietami i mężczyznami i badanie takie i takie przeprowadzone wtedy i wtedy.
Ale nie ma.
I nikt nie będzie w stanie na bieżąco, w ciągu minuty tego badania sprawdzić.
Ale ja nie chcę tak rozmawiać.
O to chodzi, że osoby, które są znane z tego, że kłamią i sieją dezinformację, nie są partnerami do dyskusji, bo nikt nie jest w stanie na bieżąco sprawdzić, co jest kłamstwem, a co jest prawdą.
Chcę. Dobrze, ale nie kłamiemy, ale nie jest kłamstwem, dobrze, ale nie jest kłamstwem, że rok temu zawodniczka, z którą walczyła nasza zawodniczka, została zdyskwalifikowana i że nie podważyła tej dyskwalifikacji. To jest prawda, tak? Jeśli się nie mylę.
I jest, ale według olimpiady została
Mało tego, bo
Tak, zgadza się.
ponownie zakwalifikowana.
I teraz.
W ogóle mam wrażenie, że to były ostatnie Igrzyska Olimpijskie, w którym zwracało się uwagę na to, że Olimpiada i Igrzyska Olimpijskie to nie to samo, bo Olimpiada to 4 lata pomiędzy igrzyskami, ale to pomińmy, tak chciałem to zaznaczyć, że na tych igrzyskach nie było to jakoś przypominane, ale co to za argument, że Igrzyska Olimpijskie to przyjęły, bo wiemy, kto za tym wszystkim stoi. Tak jak wcześniej mówiłem, facet został dopuszczony do kobiet, do podnoszenia ciężarów, a oni w tym problemu żadnego nie widzieli.
właśnie tak.
I została zakwalifikowana, więc ja mam takie poczucie, że jest jakiś błąd w systemie, który...
Tak, właśnie jest błąd w systemie, który polega na tym, że pewne środowiska, tak, tutaj, które reprezentuje Maja Heban, nie, tego nie
No tak, no pedofilsko transport. Tak.
Ale nikt tego nie mówi.
powiedziałam. To są środowiska, to są środowiska, które jakby podają się tak za reprezentantów środowiska LGBT, mimo że tutaj zachęcam do refleksji, nie zostały demokratycznie wybrane te osoby, tak?
Napisałaś to wiele razy.
Czyli Maja Heban nie została głosowaniem wybrana, żeby osoby trans, bo ja znam takie osoby, ja mam bardzo dużo przyjaciół z tego środowiska, które nie utożsamiają się z Mają Heban i jakby, tak, ale dobrze,
Ale zostawmy teraz personalne kwestie. Porozmawiajmy o sprawie...
Znajdź mi jedną organizację LGBT+ z Polski, która powie, że nie reprezentuje
chodzi o to, że te środowiska, dobrze,
Porozmawiajmy
chodzi o to,
transfobów.
o tym...
że trwa na świecie taka walka o to, żeby redefiniować płeć. Nie wiem, czy pani sobie z tego zdaje sprawę, ale w Hiszpanii, w Niemczech, na Malcie i w coraz większej ilości miejsc, także w Stanach Zjednoczonych, w wielu stanach Stanów Zjednoczonych Ameryki, jest taka sytuacja, że można zmienić płeć na podstawie
Pani Maju, no.
To jeszcze chwilę, zaraz powiemy sobie o tym, jak ta pani wyszła. W Wielkiej Brytanii bodajże lekarze będą zmuszeni pytania mężczyzn, czy oby nie są w ciąży, więc to już są takie absurdy.
deklaracji, a nie na podstawie diagnostyki.
Powiem tylko, że no, nie mam naprawdę do końca wpływu na to, co robią moi goście, chociaż uważam, że to było niepotrzebne bardzo wyjście.
Przykro mi, bo myślałam, że porozmawiamy. Chodzi o to, że trwa
Miałam taką nadzieję też.
I zadowolona sobie wyszła, przygotowała happening i później będą płakali, że nie są zapraszani do mediów. Z tymi ludźmi nie da się rozmawiać, a powinno się rozmawiać. Oni nie chcą z normalnymi ludźmi rozmawiać.